Ponownie witamy w studiu Live MEDINCUS i portalu Polityka Zdrowotna kropka com. Ze mną jest pani profesor Danuta Teresa Jackowska, która jest pediatrą i prezesem Polskiego Towarzystwa Pediatrycznego.
Dzień dobry.
Pani profesor, jakie są najpopularniejsze infekcje u dzieci?
Najczęstsze infekcje u dzieci to są infekcje górnych dróg oddechowych i są to infekcje wirusowe. siedemdziesiąt procent infekcji, które występują u dzieci, szczególnie u małych dzieci, to są infekcje wirusowe. Zdecydowanie częściej występują u małych dzieci, tych, które zaczynają chodzić do żłobka i do przedszkola. Wśród tych infekcji mamy również takie infekcje, które, e, obejmują tylko górne drogi oddechowe, inne dolne drogi oddechowe, ale część pediatrów uważa, że nawet nie powinniśmy dzielić na górne i dolne drogi oddechowe, bo często to się łączy. I jedną z takich dość częstych infekcji u dzieci to są infekcje, które połączone są z zapaleniem ucha środkowego.
No właśnie, to jest taka infekcja, która bardzo często później wymaga leczenia antybiotykiem. Antybiotyk za antybiotykiem.
Później albo wcześniej, tak.
No właśnie.
Dlatego i tu jest ta trudna rola pediatrów, bo od wielu lat pediatrzy sami badają uszy i decydują się o włączeniu leczenia, ale tutaj mamy bardzo wyraźne rekomendacje do postępowania w zależności od wieku dziecka. I u dzieci tych od mniejsze, poniżej szóstego miesiąca często infekcja wirusowa jest połączona z infekcją bakteryjną i tutaj konieczne jest podanie antybiotyku, a ten antybiotyk, który dajemy u małych dzieci, to często jest to antybiotyk dożylny, stąd y, konieczność hospitalizacji takiego dziecka. Natomiast poniżej drugiego roku życia y, to już możemy leczyć takie dzieci również doustne i o ustnej mamy rekomendacje. Ale musimy wiedzieć, że część tych infekcji zapaleń ucha to są infekcje wirusowe i tutaj wystarczy ibuprofen czy paracetamol.
Pani profesor, a czy coraz częściej pojawiające się na przykład u dzieci alergie mają wpływ na to, że dzieci gorzej przechodzą takie infekcje górnych dróg oddechowych, które później rzutują na przykład i może się pojawić zapalenie ucha?
Część alergii u dzieci, szczególnie u tych najmłodszych, to są alergie pokarmowe. U dzieci starszych, troszkę większych, są to alergie wziewne. I oczywiście, jeżeli dziecko często ma objawy alergii, czyli no jest niedostatecznie albo nieprawidłowo diagnozowane w kierunku alergii i leczone, to oczywiście takie objawy związane z infekcjami dróg oddechowych mogą łączyć się z zapaleniem ucha, stąd zawsze ważna jest wizyta też u laryngologa, tym bardziej, że to też może być połączone z zapaleniem zatok, nie tylko ucha środkowego, ale z zapaleniem zatok nawrotowych, a część no, cięższych infekcji może łączyć się również z polipami, obecnością polipów w zatokach i tutaj już jest bezwzględna konieczność dalszej diagnostyki w tym kierunku i wspólnego prowadzenia dziecka zarówno pediatra, alergolog i laryngolog dziecięcy.
No właśnie, powiedziała pani laryngolog. Kiedy pediatra powinien skierować, albo inaczej, kiedy rodzic powinien poprosić o skierowanie do laryngologa, kiedy przedłużają się te infekcje, kiedy są częstsze?
Nazywamy takie stany nie tylko w pediatrii, ale w różnych jednostkach chorobowych czerwone flagi, czyli takie, które powinni nam uzmysłowić, że konieczna jest inna diagnostyka, dodatkowe badanie, dodatkowe konsultacje. I na pewno jednym z takich stanów będą nawrotowe zapalenie ucha środkowego, wtedy kiedy mamy wyciek z ucha, wtedy kiedy na podstawie badania przesiewowego stwierdzamy, że dziecko gorzej słyszy, już nie mówię, że nie słyszy, no bo to może być związane już zupełnie z innymi jednostkami chorobowymi, ale gorsze osłabienie słuchu. Skąd my widzimy, że dziecko gorzej słyszy? No dajemy polecenia, a dziecko nie reaguje na to polecenia, ale również bóle głowy, nieprawidłowe oddychanie. Dlatego mówię, tutaj u dzieci ze względu na budowę anatomiczną gardło jest bardzo silnie powiązane z uchem i stąd przedłużający się katar może spowodować zapalenie ucha środkowego. Także te objawy, tak jak powiedziałam, nawrotowe bóle ucha, wyciek z ucha, bóle głowy czy nieprawidłowe oddychanie, szczególnie oddychanie w nocy, chrapanie, to wymaga dokładnego już badania laryngologicznego.
Wchodzimy właśnie w kolejny sezon przeziębień. Czy istnieje jakaś profilaktyka, która może sprawić, że na przykład tych infekcji górnych dróg oddechowych będzie mniej, no i też innych konsekwencji tych schorzeń?
Tak. W całej medycynie profilaktyka jest podstawą, która jest według mojej opinii taką słabą piętą achillesową naszych działań w różnych specjalizacjach, nie tylko w pediatrii, ale oczywiście w pediatrii o tej profilaktyce według mojej opinii mówimy dość dużo, to taką profilaktyką czynną to są szczepienia. Oczywiście nie przeciwko każdemu, każdej jednostce chorobowej mamy profilaktykę w postaci szczepień, ale te, które powodują zapalenie ucha środkowego, akurat mamy. W przypadku wirusów, no to szczepienia przeciwko grypie, bo jednym z powikłań grypy również może być zapalenie ucha i to jest właśnie ten moment, ten czas, kiedy już mamy dostępne szczepionki przeciwko grypie i u dzieci powyżej szóstego miesiąca życia do osiemnastego roku życia są to szczepionki bezpłatne. Często drogą, drogami zakażenia infekcji wirusowych są pneumokoki i tutaj od dwa tysiące siedemnastego roku również mamy szczepienia przeciwko pneumokokom, które są bezpłatne u dzieci do piątego roku życia, natomiast w grupach ryzyka są bezpłatne u tych dzieci, które nie były zaszczepione w tym okresie do dziewiętnastego roku życia. Ale również w tej chwili dość głośno mówimy o jeszcze innym wirusie, wirusie R S V, który również jest bardzo groźny, powoduje uszkodzenie nabłonka oddechowego i tutaj mamy profilaktykę czynną w postaci szczepienia kobiety w ciąży, a bierną, czyli podawania nirsewimabu, nowego przeciwciała monoklonalnego właśnie u dzieci, aby ochronić je w pierwszym sezonie. Także tylko w tej chwili jest ta profilaktyka w Polsce niedostępna. I, od, i Polskie Towarzystwo Pediatryczne razem z innymi towarzystwami występuje do Ministerstwa Zdrowia o taką refundację. Czyli poprzez zapobieganie infekcjom wirusowym, infekcjom bakteryjnym możemy również zapobiegać zapaleniom uszu u dzieci.
A czy krztusiec też jest taką szczepionką? Prze- przeciwko krztuścowi szczepionka.
Profi-, tak.
Czy również zapobiega takim infekcjom?
Tak, mamy szczepionkę przeciwko krztuścowi w kilku etapach życia do dziewiętnastego roku życia. Trzy dawki w pierwszym roku życia, w drugim roku życia, później w szóstym, czternastym, na razie jeszcze nie ma w dziewiętnastym, może to się zmieni w przyszłym kalendarzu szczepień, ale również mamy szczepionkę u kobiet w ciąży, aby też zapobiegać krztuścowi u tych nowonarodzonych dzieci. Przy czym w Polsce szczepionka przeciwko krztuścowi, która jest u małych dzieci, jest pełnokomórkowa, a my postulujemy, aby to była szczepionka acelularna, która jest zdecydowanie łatwiej akceptowalna przez rodziców, o czym świadczy, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent rodziców tę szczepionkę kupuje.
A czym one się różnią dla rodziców?
Szczepionka, znaczy dla rodziców przede wszystkim ceną, bo pełnokomórkowa jest bezpłatna, a acelularna jest płatna. Natomiast różni się tym między innymi, że dziecko dostaje mniej iniekcji. To jest podstawowa rzecz, a i mniej jest działań niepożądanych. Także tutaj jest bardzo dużo różnic na korzyść szczepionki acelularnej, a badania polskie pokazują, że skuteczność obu szczepionek jest podobna.
Muszę zapytać również o szczepienia przeciwko COVID. Czy one też w jakiś sposób zabezpieczają przed infekcjami górnych dróg oddechowych?
Tak, przy czym na dzień dzisiejszy jeszcze nie mamy szczepionki przeciwko COVID. My już zespół do spraw szczepień przy Ministrze Zdrowia, w którym też jestem, takie rekomendacje przygotowuje i mam nadzieję, że ta szczepionka już niedługo będzie w Polsce, przy czym u dzieci tych do dwunastego roku życia tylko szczepionka M R N A, czy firmy Moderna, czy firmy BioNTech Technology, Pfizer wchodzi w grę.
Ważne, żeby szczepiły się nie tylko dzieci, ale również dorośli, którzy tworzą taką barierę ochronną.
Tak, podkreślmy to i kobiety w ciąży, i, i osoby, które żyją w, w otoczeniu dzieci, to, bo to jest, chronią i dzieci, ale również chronią siebie.
Pani profesor, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwa zachęcam do szczepień, bo jak widać chronimy nie tylko dzieci, ale siebie nawzajem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w następnych wejściach.